Kieruję te słowa dla, do kandydatów do naszej szkoły i do ich rodziców. W związku z ty- sytuacją, jaka teraz panuje, związaną z epidemią COVID dziewiętnaście, wszystkie nasze działania standardowe wynikające z normalnego funkcjonowania szkoły niestety zostały zawieszone. Musiałem odwołać drzwi otwarte dla kandydatów i konsultacje, ale prowadzimy nabór do szkoły. Wszystkie informacje znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej. W tej chwili można już drogą elektroniczną wysyłać wnioski do szkoły. Prowadzimy też konsultacje online dla osób, które są zainteresowane tym, co robią. Serdecznie zapraszam.